Elo ludzie, jestem Antol dzisiaj. Y, takie za bardzo y, chciałam wam powiedzieć, że jutro będzie odcinek na kanale. Y, będę grał w Brawl Stars i lecimy jutro po y, tysiąc pucharków.
Poziom zero.
To jest zapowiedź na razie. Polecimy po tysiąc pucharków w Brawl Starsie. I tak, będziemy dobijać pie... Czy wszystko mam? Tak. Yy, będziemy lecieć po tysiąc pucharków? Nie wiem. Może odblokujemy... Yy, postaram się kilka skrzynek jeszcze na opening. Yy, na opening, na opening. Nie wiem, jak to się czyta. Oczywiście, że na opening. Yy, yy, do, <laughs> jestem głupi. Bo oczywiście, że na opening. Yy, poleci też trochę skrzynek. Yy, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Tak, wszystko się nagrywa. I yy, yy, nie wiem ile. Piszcie yy, w komentarzach, ile byście chcieli skrzynek, yy, yy, skrzynek na opening. To napiszcie tak, na przykład yy, Brawl Boxów, yy, te yy, skrzynki zadymiarze po polsku, to nie wiem, z trzydzieści czterdzieści, a z big boxów, czyli dużych skrzynek, nie wiem, z trzy, z pięć. No to wbijać będę to z miesiąc albo z dwa przez całe wakacje. Ale na pewno się postaram przez yy, yy, no, no szybko się wbić yy, te, te, więc piszcie na dole w komentarzach, yy, yy, jakie mamy, jak, ile mam skrzynek przygotować na opening. Jutro będziemy dobijali bro, dobijaj Broka, albo dobiję poza odcinkiem i dopiero nagram. Nie wiem, też piszcie w komentarzach, jak to będzie, czy mam wbić najpierw te tysiąc pucharków i odbierzemy Broka i będziemy grać, czy po prostu razem na odcinku będziemy nagrywać, więc yy, dobra, yy, tyle. Piszcie w komentarzach, cześć.